Witajcie na kanale Powrót Feniksa.
Odcinek dwudziesty. Świadomość. Ewolucja, która spojrzała w lustro. Segment pierwszy. Narodziny samoświadomości. Miliony lat ewolucji doprowadziły człowieka do momentu, w którym natura po raz pierwszy zobaczyła samą siebie świadomość, zdolność do myślenia o myśleniu, czucia własnych uczuć, obserwowania samego siebie. To największy eksperyment, jaki przeprowadziło życie z chaosu impulsów i instynktów. Narodził się obserwator. Istota, która potrafi zapytać, kim jestem. Nie było to planowane. Świadomość nie spadła z nieba. Wyłoniła się powoli z procesów biologicznych, które miały jeden cel – przetrwanie. A jednak w pewnym momencie przetrwanie przestało wystarczać. Pojawiło się pytanie o sens. I właśnie to pytanie odróżnia człowieka od wszystkich innych stworzeń. Segment drugi. Jak świadomość powstała z emocji. Każda emocja, o której mówiliśmy w poprzednich odcinkach, była krokiem w stronę świadomości. Strach nauczył nas przewidywać. Miłość – dbać o innych. Wstyd – rozumieć siebie w oczach innych. Zachwyt – przekraczać granice własnego ja. Świadomość nie jest czymś oddzielnym od emocji. Jest ich zintegrowaną formą, ewolucyjnym zwieńczeniem. To zdolność, by nie tylko czuć, ale też rozumieć, że się czuje mózg, który potrafi zatrzymać się i powiedzieć: to jest gniew, to jest lęk, to jest miłość. To mózg, który przekroczył granice biologii i wszedł w wymiar refleksji. Świadomość to emocje, które nauczyły się myśleć. Segment trzeci. Dwie warstwy umysłu. W każdym z nas istnieją dwa poziomy działania. Pierwszy, szybki, instynktowny, emocjonalny. I drugi, refleksyjny, spokojny, świadomy. Ewolucyjnie pierwszy jest starszy. To dziedzictwo zwierząt, które reagowały natychmiast. Drugi pojawił się później, gdy przetrwanie przestało zależeć wyłącznie od szybkości, a zaczęło zależeć od zrozumienia. Te dwa systemy nigdy się nie znoszą, współistnieją. To dlatego w jednym momencie możemy się bać i analizować, kochać i wątpić, cierpieć i jednocześnie wiedzieć, że cierpimy. Świadomość to nie brak emocji. To przestrzeń, w której emocje mogą być zrozumiane, nazwane i przekroczone. Segment czwarty. Ewolucja sensu.
Kiedy świadomość osiągnęła zdolność refleksji, człowiek przestał żyć tylko po to, by przeżyć. Zaczął szukać sensu. W rodzinie, sztuce, religii, wiedzy, miłości. To był kolejny krok ewolucji, nie biologicznej, lecz duchowej. Natura nauczyła nas współczucia, wdzięczności i zachwytu, a świadomość połączyła to wszystko w jedno pytanie. Po co? I choć nauka może opisać, jak powstała świadomość, tylko człowiek może nadać jej znaczenie. Świadomość to ewolucja, która zaczęła się sama obserwować. To życie, które zrozumiało, że jest życiem, segment piąty. Świadomość przyszłości. Jesteśmy pierwszym gatunkiem, który potrafi zmieniać własną ewolucję. Tworzymy sztuczną inteligencję, manipulujemy genami, odkrywamy kosmos. A jednak największe wyzwanie wciąż jest w nas. Zrozumieć siebie. Świadomość nie jest darem, który już mamy. Jest procesem, który wciąż trwa. Za każdym razem, gdy zatrzymujemy się, czujemy, obserwujemy. Ewolucja idzie dalej. Już nie w ciele, ale w umyśle. To nie przypadek, że wszystkie duchowe tradycje mówią o przebudzeniu. Bo właśnie to robi świadomość. Budzi się z lęku, z automatyzmu, z walki o przetrwanie i zaczyna widzieć. A gdy widzi, nie potrzebuje już walczyć, zaczyna tworzyć. Świadomość to ostatni etap naszej ewolucyjnej podróży, ale też jej nowy początek. To w niej spotykają się wszystkie emocje, instynkty, myśli i pragnienia. To ona pozwala człowiekowi nie tylko żyć, ale rozumieć, że życie jest czymś więcej niż przetrwaniem. Ewolucja dała nam ciało, emocje i umysł. Świadomość daje nam wybór. A to właśnie wybór jest najwyższą formą wolności, jaką natura kiedykolwiek stworzyła. Bo ewolucja się nie skończyła, po prostu przeszła do wewnątrz.
Pomóż rozwijać kanał. Polub, zasubskrybuj, zostaw komentarz.